Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On przez pierwsze przyjście w ludzkiej naturze spełnił Twoje odwieczne postanowienie, a nam otworzył drogę wiecznego zbawienia. On ponownie przyjdzie w blasku swej chwały, aby nam udzielić obiecanych darów, których czuwając z ufnością oczekujemy. Których czuwając z ufnością oczekujemy. Kochani, to jest tekst prefacji, którą wyśpiewują kapłani w pierwszą niedzielę Adwentu, na początku czasu oczekiwania. Pamiętam swoje pierwsze rekolekcje zakonne, które odprawiłem w monasterze ojców trapistów w Rzymie. Ten klasztor nazywa się Tre Fontane, trzy fontanny, bo tam według podań święty Paweł Apostoł został ścięty, a po jego ścięciu jego głowa miała odbić się w trzech miejscach i z tych trzech punktów, których jego głowa dotknęła, wytrysnęła, wytrysnęły trzy źródła wody. Dlatego są to trzy fontanny. Dołączyłem do życia trapistów. Pierwszym punktem w ciągu dnia było czuwanie. O trzeciej nad ranem mnisi gromadzą się w ciemnej świątyni, rozświetlonej tylko blaskiem wiecznej lampki. Śpiewają piękną antyfonę. Oto oblubieniec przychodzi pośród nocy, błogosławiony człowiek, który zostanie zastany czuwającym. A potem w ciszy, w ciemności przez godzinę czuwają i oczekują na przyjście Pana. Muszę wam się przyznać, że chyba dopiero wtedy zrozumiałem prawdziwy sens Adwentu, oczekiwania. Ta pierwsza noc była dla mnie trudna, bo trudno było mi wstać. Ale na kolejną już czekałem. Ta godzina w ciszy. A z serca wyrywał się tylko jeden głos: Maranata, przyjdź Jezu Panie. Właśnie, bo Adwent jest takim nieustannym wołaniem do Boga, aby przyszedł. Aby w końcu przyszedł, może nie tak po ludzku, jak myślimy, fizycznie, ale żeby zagościł w naszym życiu, w naszych sercach, żebyśmy poczuli autentycznie Jego obecność, żebyśmy czuli się silni Jego obecnością, żebyśmy w końcu uwierzyli, że On jest, uwierzyli tak naprawdę. Byśmy poczuli się bezpieczni, byśmy nabrali przekonania, że jest obok nas ktoś, kto jest silniejszy od wszystkich i od wszystkiego, który zawsze nam pomoże. Kochani, kończy się czas Adwentu. Pozostały trzy dni. Chciałbym, byśmy w tych trzech dniach właśnie spróbowali przeżyć cały Adwent. Byśmy wykorzystali te trzy dni na to, by serca nasze, ale i życie przygotować na cud Bożego Narodzenia. Spójrzcie, każdego roku przeżywamy Boże Narodzenie. Każdego roku postanawiamy sobie wiele dobrych rzeczy na Adwent, a potem on tak szybko mija. Zapracowani, zmęczeni, a może i zirytowani, zasiadamy do wigilijnego stołu. Niech w tym roku tak nie będzie. Postanówmy sobie, że w tym roku usiądziemy do stołu wigilijnego jako ludzie wiary, jako ludzie, którzy z zapalonymi lampionami, tak jak na roratach, wyczekiwali tej chwili. Jako ludzie, którzy z tęsknotą pójdą na pasterkę, którzy z tęsknotą spojrzą w żłóbek i z radością zobaczą tam Boże Dziecię. Najcenniejszy dar, jaki mógł dać nam Bóg. Bo cóż innego mógł nam dać? Cóż bardziej cennego miał Bóg ponad swojego Syna? Świat cały, to co materialne i niematerialne, nigdy nie będzie miało takiej wartości jak Syn Boży, który przyjął naszą ludzką naturę, a potem ofiarował ją za nasze odkupienie. Kochani, chciałbym was zaprosić dzisiaj, to będzie trudne zadanie, byście po obejrzeniu czy odsłuchaniu tej refleksji, którą razem podejmujemy, znaleźli taki moment, może i w nocy, może ci się uda dzisiaj w nocy wstać. Nastaw sobie budzik na pierwszą, drugą albo trzecią w nocy.
Musi to być godzina, kiedy będziesz już pochłonięty czy ogarnięta głębokim snem. Niech cię ten budzik wybudzi, a ty wstań niczym panna czuwająca, oczekująca na przyjście oblubieńca. Wstań, zapal świecę, usiądź sobie w fotelu albo klęknij przy łóżku i poświęć kilka chwil właśnie na to czuwanie w ciszy. Spójrz w ciemność pokoju i w płomień świecy i zapraszaj Pana. Powtarzaj w sercu albo i ustami: Maranata, przyjdź Jezu Panie, przyjdź i nie zwlekaj. Postaraj się wzbudzić w sercu tęsknotę za Bogiem i oczekuj, a On przyjdzie w swojej łasce. Maranata, przyjdź Jezu Panie i nie zwlekaj. Amen.